Nie jestem ani raperem, ani kochamiarskim elfem.
Taka moja nowość, bo mam poblokowane Facebooki i wszystko się dzieje po coś.
Raczej wyszarpany.
Miło was tu widzieć, więc zaczynam spamować na YouTubie live'y, bo mam taką tradycję, że właśnie z widzami. Twój kowóz stał parę dni nieruszany, dlatego tak jęczy. O Jezu! Nowi widzowie, którzy w ogóle nie są na fanpage, bo wiem, że też są tacy ludzie, którzy są gdzieś tylko ze mną tutaj na YouTubie i to też jest okej. O, siema Paweł, <laughs> Jezus Maria, jak miło, że ktoś w ogóle jest. Myślałem, że nikogo w ogóle nie będzie. Cześć, cześć, cześć. Więc tradycyjny live poranny. W ogóle tak niedługo, jak się podszkolę, mam nadzieję, że się podszkolę. Jezus Maria. Wsiadłem do samochodu, mówię, a jest paliwo, nie muszę tankować, kurde. I przejechałem 3 metry, 4 i włączyła się rezerwa. Nie lubię. <laughs> No, nie szanuję. O, 3 osoby. Dzień dobry, witam, witam serdecznie. Dzisiaj dziwny dzień, bo poniedziałek, a w sumie nie poniedziałek, bo środa. Króciutki tydzień. Dla tych, co lubią krótkie tygodnie, dla tych, co żyją do piątku. Mam dobrą wiadomość już. Zaraz piątek. A dla tych, co mają na to wyjebane, dzień jak dzień. <laughs> Co tam napisał? Ja muszę przeczytać. Dziś wyjątkowo nie spałem. Ej. Jak kurde, znikają te komentarze. Dziś wyjątkowo nie spałem całą noc i se kliknąłem. No brawo, kurde. <laughs> I bardzo, i bardzo dobrze. No, co ja gadał? No wczoraj, kurde, miałem też bardzo późno poszedłem spać, kurde. Wczoraj we wtorek w naszej fundacji, ci co są może ze mną dłużej, to wiedzą, że mam fundację, która się nazywa, zaskoczę was też, WUJEK PORADA, siema, hej, radość, Jezus Maria. W ogóle, o, a propos też tych statystyk, to jest coś niesamowitego, że 80% moich widzów na YouTube to są mężczyźni, a te same statystyki prawie do 1%, czyli 80% moich oglądaczy na, że tak powiem, wyrażę się na Facebooku, to są kobiety. Zobaczcie, czyli te platformy się tak bardzo mocno różnią. YouTube jest jednak bardziej męski, z tego wynika, a i to też zresztą widać teraz po komentarzach, kurde, już się odezwało trzech, kurde, panów sympatycznych. Witajcie panowie na męskim, kurde. <laughs> Jest tu jakaś pani, halo, halo, pobudka. Dobra, ale powracając do tematu, wczoraj wtorek, ci co wiedzą, to wiedzą, ci co nie wiedzą, no to wiedzą, że już się właśnie dowiedzieli, że Wujas Parada posiada coś takiego jak fundację, a ta fundacja posiada takie miejsce, które sobie wymyśliłem, w tym roku będzie 6 lat. Generalnie nie płacę już od jakiegoś czasu żadnych rocznic, a może sobie coś wymyślę na te 6 lat siedliska. Prowadzę takie miejsce jak siedlisko. Ono się cały czas gdzieś zmienia. A teraz Jest ta przednia część, gdzie można napić się tej przysłowiowej kawy, herbaty, pogadać sobie, poczytać książki, dzieci mogą się pobawić, są zabawki. Druga część, gdzie jest sklep fundacyjny. Sklep fundacyjny, z czego się musimy utrzymywać. Pieniążki potrzebne do utrzymania. Utrzymujemy się z darowizn, w tym przypadku nie chodzi o darowizny fizyczne, tylko znaczy pieniężne, chociaż też takie dostajemy oczywiście. Hej, jestem w Norwegii. Baba, kurde, tu szybko znikają ten. Jestem w ciągu i nie ma mi tu kto pomóc, no. Wiesz co, no nie wiem, jak tam długo oglądasz moje filmiki, no rzeczywiście są takie momenty, że już mózg przyzwyczaja się do tego alkoholu tak bardzo mocno, że po prostu fizycznie odczuwamy lęki przez same niebranie jakiegoś lekarstwa. W tym przypadku ja nazywam lekarstwem oczywiście też alkohol, bo to jest substancja psychoaktywna. I więc nieraz Radas, tak jak mówisz, kurde, no trzeba ruszyć dupę gdzieś na początku, nawet jakiś tam sobie detoks zrobić, żeby troszkę przemielić ten organizm. Potem jest szansa, żeby dalej coś z tym robić, jakaś terapia, czy sobie gdzieś tam potwierać głowę w zależności, w jakim jesteś etapie życia. Rzeczywiście tak, jak bardzo dużo się używa substancji psychoaktywnej, czy to będzie alkohol, czy to będą narkotyki, czy to będą tabletki, żeby wypłukać z siebie to całe dobrodziejstwo, no to też trzeba, kurwa, no coś zrobić, no są te dealerki, no ja pierdolę, no. Ja powiem szczerze, na detoksie byłem raz, ale to już był taki detoks, że ja w sumie, prawdę mówiąc, poszedłem tak, myślałem, że bardziej miałem problemy psychiczne niż do szpitala. Auć, wysypało się coś. Dobra, Bóg tak chciał. Bardziej miałem problemy psychiczne niż te problemy, o których mówisz. Podejrzewam, że chodzi ci dzisiaj, że nie możesz wyjść z ciągu takiego, popraw mnie, jeśli się mylę, z takiego ciągu, no, fizycznego, czyli uzależnienia od tej substancji psychoaktywnej. No na pewno fajnie gdzieś dobrze jest nawet, że dzisiaj to napisałeś, bo kurwa napisałeś, dlatego też kurwa, no chcę zrobić na tym YouTubie, żeby raz w tygodniu robić wieczorem takie spotkania, ale muszę poznać, jak to się robi, bo wiem, że tu jest oczywiście taki live tutaj, ale są jakieś streamy, gdzie ktoś może dzwonić. Chciałbym zrobić takie pogawędkę, że właśnie, że moglibyście dzwonić na żywo i rozmawiać, inni mogliby posłuchać. Myślę, że to dla was fajne by to było, no ale też dla mnie przede wszystkim, bo wiecie, że kurwa, ja to też robię dla siebie tak naprawdę. Jestem na czarn, no i tak kurwa, widzisz, tak byś zadzwonił, byś pogadał. Zresztą jadę, nie umiem jechać i czytać, znaczy umiem, nie, żebym nie umiał. Samochód mi coś szwankuje.
No, więc myślę, że to zrobię, po coś to dzisiaj robię. W ogóle jestem zaszokowany, że jest tyle osób na takim niezapowiedzianym live'ie, kurde, wow, super. No i wczoraj, kończąc dalej, to, że tak powiem, my mamy właśnie takie miejsce zrobione, właśnie takie, gdzie tam można przyjść. We wtorki zawsze mamy takie grupy wsparcia, w formule meetingów DDA, DDD, czyli dorosłych dzieci alkoholików i dorosłych dzieci dysfunkcji. Generalnie dzisiaj coś też nakręcę a propos, no bo nie jest problemem, zresztą jeśli mnie oglądasz, tu drogi oglądaczu, kurde, nie mam okularów, te literki są za małe, więc nawet nie jestem w stanie przeczytać, co ty tam piszesz za bardzo, ale też Radas. O, Radek, jeśli oglądasz, to alkohol, kurwa, zająć się sobą tak naprawdę. No na początku, no rzeczywiście, jeśli, kurde, chlasz ten alkohol i czy bierzesz jakieś inne tam substancje psychoaktywne, to warto gdzieś tam zobaczyć, czy jesteś w stanie sam to zastopować, żeby nie pić przez jakiś czas. Ja nie mówię w ogóle o niepiciu do końca życia, bo to wiecie, że nie jest moja narracja, mam zupełnie inną narrację. Tak naprawdę skupienie się na sobie i zobaczenie, co w moim życiu było nie takie, że się musiałem, kurwa, zachlewać, że musiałem brać narkotyki, że musiałem robić jakieś dysfunkcyjne rzeczy, że musiałem bić ludzi. Dojście do tego, dlaczego tak działam, kurwa, jest tak naprawdę rozwiązaniem dla całego problemu uzależnieniowego. Dzisiaj kompletnie to nie jest moje, że abstynencja do końca życia, bo to cały czas i tak będzie skupianie się na alkoholu, jakiś cudowny myk, który ma przełączyć, ej, kurwa, wywalasz alkohol, kurwa, będziesz miał zajebiste życie. Ja dzisiaj wiem, z mojej perspektywy, oczywiście to jest moje doświadczenie, że to jest kurwa gówno prawda. A jeśli w to wierzę, to znaczy nic nie zrobiłem poza tym niechlaniem, czyli poza odrzuceniem tego, ale się podjarałem w ogóle. <laughs> Jak zrobiłem nic poza tym odrzuceniem tego nie zrobiłem, to znaczy się, że kurwa uwierzyłem. Ja zresztą, żeby było, ja w to wierzyłem, bo kurwa przecież 6 lat kurwa nie piłem alkoholu, po 6 latach nie miałem zapicia, bo kurwa wiecie, są te różne zapicia, nie miałem zapicia. No co z tego, jak sobie kurwa żyły podciąłem, kurde. A nie piłem prawie 13 lat tak naprawdę i co z tego? Gówno. Także kochane ludziska, fajnie, że tu jesteście. Wujas teraz będzie codziennie nadawał rano tutaj, dopóki mnie nie odblokują na Facebooku. Przygotuję, mówię ten możliwość, że ogłoszę, że wtedy, żebym też bym chciał z wami normalnie porozmawiać, jak ktoś będzie oczywiście miał taką przestrzeń, szczególnie też to będzie taka platforma, bo wiadomo, jak jesteś z Bydgoszczy, jakiej spokój, to znaczy też przyjeżdżałem ludzie nawet z Brukseli, nagle mówią, ej wujas, kurde, czy mogę przyjechać, czy... Wow, jestem zszokowany, chcę ci przyjechać, chce mi się, kurwa, wujas, chce mi się, kurwa. No i ludzie przyjeżdżają z różnych stron Polski, ale też przyjeżdżają z różnych stron świata, ale mówię, no jak najbardziej chciałbym zrobić właśnie tego takiego streamu live'a, czy jak to się to tam nazywa, żebym mógł mieć z wami kontakt taki fizyczny, nie tylko przez literki czytając, tylko żebyście Tak, oczywiście, jak najbardziej. No właśnie tutaj muszę to napisać, to się chyba w bio nazywać. Mój numer jest ogólnodostępny w internecie. Jak najbardziej można zadzwonić. Zasada jest taka, że kurwa, jeśli nie odbiorę, to kurwa nie odbiorę, bo też mam dni, w których mi się kurwa nie chce gadać, żeby była jasna. Prowadzę to dla siebie. Odzwaniam po jakimś czasie, przeważnie odzwaniam, ale chyba że zapomnę, jestem starym człowiekiem. Radość jak najbardziej, śmiało możesz zadzwonić. Dzisiaj za jakiś tam... Ja zresztą tutaj później w komentarzu napiszę mój numer telefonu, ale on jest ogólnodostępny, wystarczy wpisać Wujek Porada na Facebooku, tam jest mój numer, kontakt, a jak nie, to ja tutaj dopiszę numer po 10, bo teraz jadę w teren zebrać właśnie rzeczy od ludzi. Coś się tu, kurde, pada, coś tu, jak najbardziej, stary, dzwoń, pogadulimy sobie, kurde, zrobimy sobie dobrze. <laughs> Jadę spokojnie, 69, no, za miastem. Także śmigam za takie dzielnice za miasto. Roznosimy, ludzie roznoszą ulotki przez weekend, które na tych ulotkach jest napisane, kim jesteśmy, co prowadzimy, co nam mogą dać, żebyśmy mogli to potem sprzedać, rozdać, różne formy, bo tak naprawdę, o, no to o pomaganiu też.
Mnóstwo ludzi mnie dusi, niektórzy chcą ukradkiem. Mnóstwo ludzi mnie dusi, niektórzy chcą ukradkiem wódkę cyknąć w autobusie. Podszedłby każdy normalny, a ten spod pachy celuje, więc gdy normalny kasuje bilet. Nie reaguje czasem na własną ksywkę, gdy teatralnie szeptane setki eski mnie trafiają w Lidlu, albo pod sklepem stoi koleżków kilku, żaden nie powie.
Dobra, kończę, bo wyjechałem za miasto, a jak to we Polsce, to nie ma zasięga. Trzymaj ta środzisko, a jak to we Polsce, to nie ma zasięga. Trzymaj ta środziska. Dzięki jeszcze raz, że jesteście. Nie za bardzo wiem, jak to się zakończa. Cześć, dobrych myśli, jak coś, można do wujasa dzwonić, pisać. Maili nie piszcie, bo kurwa nie czytam. <laughs>